Odnośnie tych czterech tygodni, które były okresem przygotowawczym, praktycznie żeśmy to rzetelnie przepracowali, nie tracąc ani jednego dnia. Te założenia, które były do wykonania, zrealizowaliśmy, można powiedzieć, w stu procentach i to będąc tutaj, nigdzie nie wyjeżdżając po prostu. Mieliśmy do dyspozycji wszystko tak naprawdę, co chcieliśmy, łącznie z główną płytą, która no, robi się coraz bardziej zielona i to cieszy. Odnośnie transferów tutaj do klubu, wiadomo, no, wielu zawodników odeszło i, i były, były bardzo duże zmiany. Ta kadra, która była wcześniej w tamtym sezonie, niejako uszczupliła się o takich zawodników podstawowych. To jest też apel do kibiców, bo, bo powstaje nowa drużyna i <clears throat> bardzo bym prosił, aby, aby też wspierali tych chłopaków, którzy tak naprawdę będą tworzyć teraz mieszankę takiej rutyny z młodością, bo na pewno będziemy chcieli korzystać z, z wychowanków tego klubu. Daje nam, jest taka możliwość i, i też w końcu się trzeba odważyć i, i mam nadzieję, że, że jedne, wszyscy będziemy się nawzajem po prostu wspierać. No, życzyłbym sobie tego i, i zawodnikom, kibicom, działaczom, nam wszystkim. Odnośnie nowych zawodników, tak jak mówię, no, nie, nie przyszło ich wielu. Pierwszym, którego tak naprawdę pozyskaliśmy, to był, to był Bartek Madeja, który wrócił z Siarki Tarnobrzeg i też wiążemy spore, spore po prostu nadzieje z tym zawodnikiem, bo, bo każdy kibic, kto, który interesuje się tutaj piłką, wie, że tego chłopaka stać jest na wiele i tylko kwestią jest tego, żeby on się otworzył yy, tak bardzo pozytywnie i chciał sprzedać te wszystkie swoje umiejętności, które posiada. Yy, Z zawodników nowo pozyskanych yy, mamy jeszcze yy, Krystiana Pydycha, który, który wzmocni rywalizację w linii obrony. Zawodnik ten może zagrać i w środku, i na boku obrony z jednej i z drugiej strony. Na pewno będzie to dużą, dużą konkurencją, jeżeli chodzi o, o po prostu walkę w tych liniach defensywnych. Zawodnikiem, który doszedł do nas, jest też Dominik Zieliński. To jest zawodnik, który grał dotychczas w piątej lidze. Strzelił tam dwadzieścia jeden bramek w tej piątej lidze i będziemy też bacznie się przyglądać, żeby ten zawodnik też się otworzył i w dużym stopniu pomógł drużynie.
Pierwszy mecz u siebie, inauguracja z Izolatorem Boguchwała, na pewno jakieś małe derby, bo, bo wiadomo, jest to niejako obrzeża Rzeszowa i, i będzie to wzbudzało małe emocje, natomiast mówię, jakaś presja w wyniku też tutaj na, na pewno na drużynę nie zadziała i, i ja widzę tą samą determinację, mobilizację, która jest począwszy od szatni, a skończywszy na treningu, bardzo cieszy i ja myślę, tutaj napawa to optymizmem. Samo podejście chłopaków i zaangażowanie w trening, samodyscyplina. Naprawdę jest to, jest to godne zauważenia przede wszystkim dla tych młodych zawodników i w kontekście tego pierwszego meczu to doświadczenie i ta mobilizacja, myślę, że na pewno będzie dużym naszym atutem.